Witajcie w serii z recenzjami, gdzie unboxinguję, sprawdzam i oceniam różne rzeczy powiązane z cosplayem i konwentami. Ja jestem Wojti, a to jest kanał Wi Cosplay. Dzisiaj będziemy recenzować kostium Adonisa z Ensemble Stars. Tutaj zwrócę uwagę, że to nie jest całość, jest to jedynie kostium, brakuje w nim wiga, który notabene już do nas idzie, oraz butów, które my będziemy robić. Tu jest ta cudowna paczuszka. Czekaliśmy na nią ponad miesiąc, o ile dobrze pamiętam, gdzieś koło 3-4 tygodnie. Ja zamówiłem sobie rozmiar M, aczkolwiek na tej aukcji można podać swoje rozmiary i tam jest przekrój od S do XXL, jeśli dobrze pamiętam. Typowy chiński worek foliowy, także szału nie ma na pierwszy rzut oka, ale najważniejsze jest to, co jest w środku. Więc sobie to otworzymy. To jest kurteczka chyba. Ok, teraz tu w tym worku foliowym jest przezroczysty worek foliowy. Aha, tu jest co? Bardzo dużo rzeczy. Po kolei, bo się pogubimy. Ok, to tu mamy płaszczyk. Nie wiem, czy on mi się zmieści. No, powiem wam całkiem spoko. Nie widzę, żeby tu coś było uszkodzonego. Tu się trochę niektóre rzeczy pogięły, ale to z tym raczej nie będzie problemu. Wykończone dosyć fajnie. Serio mam problem, żeby to całe ogarnąć, bo to jest strasznie długie. Tu jest jakiś guziczek zapasowy chyba. Dobra, mamy rzecz numer 1. Przechodzimy dalej. Tu mamy taki bezrękawnik, który jest pod spodem. Tu już jest trochę gorzej. Ten szew tutaj tak nie za bardzo, ale powiedzmy, że jest do przeżycia. W ogóle strasznie to jest takie cienkie. O, tu mamy spodnie. One są takie duże? No nic, przemierzymy, zobaczymy. Tak wygląda ta skórka. W ogóle to jest jedno z kryterium, dla których chciałem akurat ten strój wybrać, bo są dwie wersje, jedna ze skórzanymi spodniami i jedna z takimi ala jeansami podartymi. I tu mamy ten sznureczek jeszcze. No nic, wygląda całkiem spoko. Tu mamy taki papierek zapakowany. To jest chyba pasek, tak, to jest pasek. Paseczek. A to co? Aha, dobra, już chyba wiem.
Łańcuszek. Śmieszne. Myślałem, że to będzie łańcuszek, a nie po prostu ten sznurek z kulkami, ale no dobra. A, zastanawiałem się. Tu jest osobno futerko do przyczepienia i tu są... Ojej.
To są po prostu agrafki.
<laughs> Tak, to są po prostu agrafki wszyte nicią parę razy. To futro jest w ogóle takie, w sensie trzeba by chyba je wyczesać. No nic, przemierzymy to wszystko i zobaczymy. I tu jest czapeczka. A, jeszcze mi wypadło. Chwilę, bo tu jest więcej rzeczy w tej czapce. Jej, właśnie tak rozpędziłem. Dobra, czapka jest ok, nie widzę, żeby było coś nie tak. Także czapka jest spoko. Czy mi się zmieści na głowę? Bez wiga wchodzi mi tak na styk. Jak będzie wig, ona będzie musiała być trochę luźniej. Ja ją chyba będę musiał przypiąć, żeby mi nie spadła. To jest na rękaw chyba. Na lewą rękę, tak mi się wydaje. I tu też mamy agrafeczkę. I tu rękawiczka, uwaga, tu się jeszcze nitki ciągną. Ale rękawiczki są ok. I guess. Dobra, i to by było wszystko. Jeszcze zanim przejdziemy do testu, trochę informacji technicznych, przeglądam sobie jeszcze aukcję na AliExpress. Mamy tu informacje takie jak wielkości są ilustrowane konkretnego pomiaru w szczegółowej specyfikacji. Proszę sprawdzić specyfikację przed złożeniem zamówienia, ponieważ nasze stroje są wykonane ręcznie. To może mieć błąd 3 do 5 cm. Różnice w kolorze mogą być spowodowane przez innych powodów, takich jak kolor odbicia w monitorze, oświetlenie tła itd. Jednak jeśli uważasz, że pozycja odebrana jest w złym kolorze, proszę skontaktować się z nami, aby zobaczyć, czy zwrot jest możliwy. Nie, ogólnie słuchajcie, te opisy na AliExpress to jest złoto. Ponieważ nasze stroje są ręcznie robione na miarę, potrzebujemy 5 do 7 dni roboczych, aby zrealizować zamówienia. Jeśli trzeba go pilnie, możesz skontaktować się z nami. O proszę. Obiecujemy, że możesz zwrócić ten przedmiot z dowolnego powodu po zakupie, nawet po prostu ci się nie podoba. Następnie możesz uzyskać pełny zwrot pieniędzy lub wymianę. Przypominamy jednak, że powinien zapłacić za koszty wysyłki w obie strony. No i jeszcze mam listę rzeczy. Płaszcz, bielizna, spodni, pasek nasz... Dobra, nieważne.
Dobra kochani, już ubrałem cały mój kostium i teraz czas na kilka spostrzeżeń. Po pierwsze kochani, czapka. Ona jest strasznie ciasna. Ledwo mi wchodzi na głowę, ale nie może tak być, bo jeszcze przyjdzie mi wig. Więc będę musiał tą czapkę jeszcze jakoś przyczepić do tego wiga. Rękawiczki są ok. Dziwnie mi się je nosi, bo one się kończą tutaj. No przy czym oni tak mają, więc to jakby rozumiem. I tutaj ta lamówka nie jest do końca przyczepiona do tej rękawiczki, więc tu będę musiał przyszyć, żeby to się trzymało. Ale tak to ogólnie jest ok. Widocznie mieli dużo takiego sznurka z kulkami od ozdób choinkowych, że musieli go tu dać, ale to powiedzmy, że jest do wybaczenia. To futro jest dziwne. Ono wydaje się strasznie rzadkie i trochę też linieje. Jakby wiem, że za te pieniądze nie mam co oczekiwać jakiegoś mega super futra, no ale <laughs> no mimo wszystko to widać, że ono nie jest jakieś tak mega szałowe. Bluzka mega na plus. Fajnie się ją nosi, jest dosyć przewiewna, fajnie leży. Jedynie co mi przeszkadza, to ten szew, który jest tutaj. On nie wygląda jakoś mega super, ale powiedzmy, że to jest do przebolenia. Z tym płaszczem mam mieszane uczucia. Wiem, że te chińskie rozmiarówki są takie, że zazwyczaj te rękawki są za krótkie. Przy tej opasce na plus, że to jest drukowane na tkaninie, wygląda to jakoś tragicznie. Jest całkiem spoko. Od środka wykończenie tego jest strasznie dziwne. I nie wiem, czy coś bym tutaj nie zrobił. Co?
Otwórz tą klapę. Tą drugą. Tą drugą klapę.
Ciekawe, nie powiem. No ten sznurek taki srebrny, no nie. No nie, jakoś nie jestem z tego zadowolony. Może to podmienię na jakiś łańcuszek, zobaczymy. No i zostały spodnie pasek. Do paska nie mam jakichś szczególnych zastrzeżeń, jest zrobione całkiem dobrze.
Wydawał mi się strasznie długi, ale w sumie wychodzi na to, że on ma być takiej długości. I spodnie też są dziwne. W sensie takie strasznie workowate i sztywne się wydają. Ja wiem, że to jest taki rodzaj skóry, że on nie jest elastyczny, ale mimo wszystko wydaje mi się, że jest ok. Jeżeli chodzi o cenę, to za kostium zapłaciliśmy 361 zł i 38 groszy. Do tego wliczymy też wysyłkę, to jest 36,68. Przejdę teraz do oceny tego stroju. Powiem Wam, że jestem całkiem zadowolony. Jest dosyć zgodny z rewką. Wizualnie bardzo fajnie wygląda. Jeżeli ktoś jest perfekcjonistą, to oczywiście może się dopatrywać tam jakichś szczególików i próbować je podmienić, ponaprawić i tak dalej. Ale moim zdaniem pieniądze są całkiem dobrze wydane i myślę, że ten strój się będzie bardzo fajnie prezentował na scenie czy na fotkach. Gdybym miał go jakoś ocenić, powiedzmy w skali od 0 do Keanu Reeves, to dałbym mu takie 7,5. I to by było na tyle. Dajcie znać, jak podobała się Wam ta recenzja. Zachęcamy Was również do odwiedzenia wszystkich naszych socjalek, które są na samym dole. I zobaczymy się w piątek. Do zobaczenia i na razie.